I tam trzeba bardzo uważać. Na pozostałym obszarze opady deszczu o charakterze przelotnym z godziny na godzinę, jednak tych opadów powinno być mniej. No i przenosimy się właśnie nad te Suwałki, generalnie na północny wschód Polski i widzimy, że w nocy tego śniegu lokalnie w województwie podlaskim, w województwie warmińsko-mazurskim spaść może do 4 bądź 5 centymetrów. Ale tak jak mówię, nad ranem w godzinach przedpołudniowych i popołudniowych zacznie się to topić, a ten śnieg w nocy będzie utrzymywać się dlatego, ponieważ nadal do godzin porannych jeszcze może być delikatny minus, szczególnie w okolicy Suwałk. Dopiero w godzinach porannych tam temperatura wejdzie na plus od 1 do 3 stopni Celsjusza, a na zachodzie od 6 do 8 stopni Celsjusza, więc tam już zdecydowanie wyższe będą te temperatury. No i porywy wiatru. Te porywy wiatru od 30 do 40 km na godzinę będą przemieszczać się wraz z tym frontem atmosferycznym. No, lokalnie może powiedzieć do 45 bądź 50 km na godzinę. Wiatr będzie wiał z zachodu w kierunku wschodnim, więc tutaj raczej nie ma żadnych niespodzianek. Sprawdźmy sobie, jeśli chodzi o ostrzeżenia, co się będzie działo. I w nocy mamy ostrzeżenia przed oblodzeniami. IMGW ostrzega tutaj przede wszystkim obszary Suwalszczyzny oraz krańce północno-wschodnie. Tam na drogach może być ślisko, szczególnie w godzinach porannych. Zalecam ostrożność. Jeśli chodzi o wtorek, to we wtorek zatoka niskiego ciśnienia powinna już opuścić nasz kraj. Ciśnienie w całej Polsce zacznie rosnąć, najwyższe będzie w Polsce zachodniej, tam nadal 1025 hektopaskali. W Polsce północno-wschodniej wzrośnie to ciśnienie do 1018 hektopaskali. Jeśli chodzi o opady, nadal będą występować, ale to już będą opady bardziej o charakterze przelotnym. Będą to opady lokalnie konwekcyjne. Mogą się tworzyć pasma konwekcyjne, jednak żadnych wyładowań tutaj raczej być nie powinno. Po prostu będzie pogoda w kratkę z opadami. Na krańcach północno-wschodnich nadal mogą występować opady deszczu ze śniegiem. Z racji tego, że tamta temperatura nadal będzie najniższa i będzie wahała się od 0 do 2 bądź 3 stopni Celsjusza. Generalnie na całym północnym wschodzie maksymalnie do 3 stopni Celsjusza. Na pozostałym obszarze te temperatury wyższe od 4 do nawet 6 stopni Celsjusza. Temperatury odczuwalne natomiast najniższe na północnym wschodzie w Suwałkach minus 3 stopnie Celsjusza, ale najwyższe w Katowicach i w Krakowie tam do 5 stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o porywy wiatru, już powinny być troszkę słabsze od 30 do 40 km na godzinę, nadal wiejące z zachodu w kierunku wschodnim. Biomet będzie w całym kraju niekorzystny, natomiast na zachodzie już po przejściu frontu atmosferycznego tu będzie przechodził z niekorzystnego w obojętny, bo tam już będziemy mieli już o wiele dalej ten front atmosferyczny. Ciśnienie też zacznie nam wzrastać. Na pozostałym obszarze nadal niekorzystny. Ostrzeżenie IMGW na dzień to przede wszystkim dla południowych regionów województwa podkarpackiego, województwa małopolskiego i śląskiego oblodzenia. Tam na drogach będzie ślisko, więc musimy przede wszystkim tam zwrócić uwagę na to, jak będziemy jechać autem. No, ale w całym kraju, tam gdzie będą występowały opady deszczu, też musimy po prostu zachować szczególną ostrożność. No i ostrzeżenia wezbrania, tutaj ostrzeżenia hydro nadal się pojawiają. Trzeciego stopnia nie tak dużo, bo na południowym zachodzie i północnym wschodzie, ale generalnie ostrzeżenia drugiego stopnia mogą się pojawiać. Opady deszczu robią nadal swoje, mimo tego, że tych opadów jest mniej, to ziemia nadal jest tutaj, że tak powiem, nie może już pochłaniać większej ilości wilgoci, stąd te ostrzeżenia nadal występują. Kolejne dni, czyli środa, wędrówka kolejnego frontu atmosferycznego przez Polskę, więc kolejne opady deszczu prawie w całym kraju, zachmurzenie duże do całkowitego. Temperatury na zachodzie do 8 stopni Celsjusza, lokalnie do 9 stopni Celsjusza, w górach minus 3, minus 4 stopnie Celsjusza, na północnym wschodzie również minus 3 do minus 4 stopni Celsjusza. Wiatr nadal słaby od 10 do 20 bądź 30 km na godzinę, na wybrzeżu od 40 do 50 km na godzinę. Czwartek nadal opady deszczu, szczególnie w Polsce zachodniej, centralnej, lokalnie w Polsce południowej pojawią się przejaśnienia. No i te temperatury będą już zdecydowanie wyższe, na południu do 12 bądź 13 stopni Celsjusza, w Polsce północno-wschodniej od 1 do 2 stopni Celsjusza. Co do wiatru, to wiatr najsilniejszy będzie w górach, tam nawet do 100 km na godzinę. Wiać będzie z południa, więc znów halny, znów fen. Moi drodzy, dzięki Wam serdeczne za to, że byliście tutaj ze mną na tej prognozie pogody. Zapraszam do instalacji aplikacji Monitor Burz oraz do subskrypcji naszego kanału. Dobrego wieczoru bądź dnia. Pozdrawiam.